Patrol policyjny. O, proszę bardzo, to Suzy i Jeremy. Wyglądają na bardzo podekscytowanych. Aha, jadą na plac zabaw. Co się stało? O nie! Ktoś zdemolował nasz plac zabaw. Niestety, ale dzisiaj się nie pobawicie na nim. Tymczasem definitywnie powinniśmy powiadomić Mata o tym incydencie. Udajmy się na komisariat policji. Wow, wow, tylko powoli. Świetnie! Matt i Frank zajmą się tą sprawą. Bardzo dobry pomysł, chłopaki. Rozdzielmy się na poszukiwania. Wtedy zwiększymy szanse znalezienia tych wandali. A to co? Może ci wandale? Ach, to tylko Franek. Ci wandale muszą dalej się ukrywać. Myślisz, że wyjdą, jak zapadnie zmrok? Miejmy nadzieję, że Matt i Frank złapią ich na gorącym uczynku. Plac zabaw jest pusty. Musicie szukać dalej, chłopaki. Słyszeliście to? Jakieś dźwięki dochodzą z placu budowy. Tylko że bramy są zamknięte. Świetny pomysł. Dzięki tej kamerze będziesz mógł zajrzeć za ogrodzenie.
Ciii, powolutku. To właśnie oni, ci wandale. I znowu demolują. Proszę, proszę. Czyż nie jest to Tyler Tyke i jego ziomal? Wygląda na to, że wy dwaj spędzicie noc w więzieniu. Stary dobry Matt i Frank. Pilnowali ich całą noc, by upewnić się, że te dwa łobuzy nie będą próbować ucieczki. Mamy dla was trochę pracy, zanim was wypuścimy na wolność. Teraz grzecznie posprzątacie plac zabaw. Napsociliście i musicie to naprawić. Aha, a więc chcecie się teraz bawić, skoro już posprzątane, tak? Wygląda na to, że Suzy i Jeremy też chcą się pobawić. Matt ma rację. Wy już się pobawiliście. Teraz dajcie innym się pobawić. Ach, jak to dobrze znów widzieć plac zabaw w porządku. Okej, czas, żeby dzieciaki już poszły do domu. Miejmy nadzieję, że dostały nauczkę. Świetnie się spisaliście, chłopaki, niczym detektywi. Miasto samochodów znów jest czyste i bezpieczne. A to wszystko dzięki wam! Hej Matt, cześć Frank, jak się dzisiaj macie, chłopaki? Frank, Matt, widzieliście te mury? Zastanawiam się, kto je tak pobazgrał.
Masz rację, Matt. Nie możemy tego tolerować. Musimy odnaleźć i złapać winnego tego czynu. Matt, Frank, widzieliście? Tam jest jeszcze więcej tego. Masz rację, Frank. Te bazgroły wyglądają bardzo podobnie do tych, co widzieliśmy wcześniej. Chodźcie, złapmy go na gorącym uczynku. Tutaj nikogo nie ma. Sprawdźmy następną ulicę. Patrzcie, chyba go znaleźliśmy. Koła do góry, jesteś aresztowany za... Co? O, przepraszam, Gary. Myśleliśmy, że to ty bazgrolisz po tych ścianach. Okej, szukajmy dalej. Musimy go w końcu znaleźć. Tu nic podejrzanego nie ma. Tutaj też nie. O, cześć, Lucy. Tak, wiemy. Też widzieliśmy te farmazony na ścianach. Także teraz szukamy tego wandala i go znajdziemy. Uważaj na siebie. Pa, pa. Hej, zobacz! Co Billy Bulldozer tutaj robi? Myślę, że znaleźliśmy tego łobuza. Zaprzestań cokolwiek robisz, Billy. Wiemy, że to ty jesteś tym, co nabazgrał po ścianach. O kurde, przepraszam, Billy. Pomyliliśmy się. Wygląda na to, że jesteś po prostu zajęty pracą. Proszę, zaakceptuj nasze przeprosiny. Okej, jedziemy dalej szukać tego wandala. Pa. Ach, to było dość kompromitujące. Musimy być bardziej ostrożni następnym razem. Macie rację. Nie możemy tak jeździć i winić każdego dookoła. To nie jest fair. Wiem, że jeszcze na to za wcześnie, ale czuję coś podejrzanego u Tylera. Takie stanie przy posterunku policji wydaje się dość podejrzane. Więc co myślicie, chłopaki? Bierzemy go? Świetnie.
Koła do góry, Tyler, zatrzymaj się. Wiemy, że coś knujesz, a teraz mamy na to dowód. Mamy cię! O nie, Tyler próbuje uciekać. Łap go, Matt, szybko, szybko! Wiem, Matt, Tyler jest wyjątkowo szybki. Gazu, Matt, szybciej! Okej, zadzwońmy po Hektora helikoptera. Hej, Hektor, potrzebujemy twojej pomocy w złapaniu Tylera. Pospiesz się, proszę. Tyler jest dla nas za szybki. Musisz dać gaz do dechy, Hektor. Złapmy go w końcu. Dalej, Hektor, szybciej! Nie pozwól mu uciec! Świetnie, Hektor. Wspaniała robota. Dziękujemy ci. Bez ciebie nigdy nie dogonilibyśmy Tylera. Pa, do zobaczenia. A teraz czas na rekompensatę, Tyler. To cię nauczy, żeby nie wandalizować. Dobra robota, Matt. Dobra robota, Frank. Do zobaczenia wkrótce, chłopaki. Pa, pa!